Wiem, że kochacie szybkie i proste przepisy dokładnie tak samo jak ja, dlatego też napisałam książkę Obiad za mniej niż 5 zł na osobę. Pamiętacie ją jeszcze? No właśnie, zobaczcie. Jeśli chcecie bardzo szybki chłodnik, to wystarczy pokrojone, pieczone buraczki. Można kupić takie buraczki w sklepie, już gotowane albo upieczone. One nie mają żadnych dodatków. Szczypiorek, rzodkiewka pokrojona tak jak chcecie. Ja akurat w takie oto plasterki, jajko na twardo, ogórek małosolny i ogórek zwykły w kosteczkę. No i oczywiście chłodnik nie może istnieć bez koperku. Co robimy teraz z tym towarzystwem? No troszeczkę solimy, troszkę pieprzymy i dodajemy szczyptę cukru. I teraz, proszę Państwa, babam, clue programu, zalewamy to wszystko ulubionym napojem fermentowanym mlecznym albo jakimś roślinnym, jeśli jesteśmy weganami. Wszystko zalewamy, lejemy, lejemy. Ja tu akurat mam kefir, ale może być jogurt, może być maślanka. Mieszamy. Proszę bardzo. Trzeba troszkę pomieszać. No i co? Gotowe. A zobaczcie, jak pięknie wygląda, jakie pyszne i zdrowe. I taki chłodnik na jedną osobę możemy sobie przygotować, a nie cały gar, no bo kto to zje, kiedy na przykład jesteśmy sami albo tylko we dwójkę. Jest pysznie, jest kolorowo i jest super zdrowo. A więcej takich super prostych przepisów znajdziecie w mojej książce Obiad za mniej niż 5 zł na osobę, którą można kupić we wszystkich empikach, ale też przez internet, na przykład w taniej książce, w Bonito. Bardzo serdecznie polecam. Idę jeść.